Witajcie, tym razem witamy Was z samego Helu, a dokładnie z Camp Hel Camping. Póki jeszcze wszyscy śpią, idziemy, zrobimy mały rekonesans po tym obiekcie. My wczoraj przyjechaliśmy około 22. Już nie zdążyliśmy już nic nagrać, ale nagramy to dzisiaj. Zobaczycie, jak to jest ładnie, kiedy tutaj wszystko zaświetlone światełkami. No, wygląda to bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Sam obiekt to tak jak widać, to jest położony w lesie. Nie ma tutaj takich parcel, nie ma tutaj jakichś wyznaczonych miejsc, każdy sobie stoi tam, gdzie chce. Ale w nocy cisza, spokój, pomimo że zobaczcie, tutaj trochę załóg jest. Jest też tutaj dużo, widać przyczep, które stoją na stałe. Przesympatyczny pan, który tutaj tym zarządza, wczoraj też za nami poczekał chwilę, bo mieliśmy małą obsługę. Oczywiście korki, jak to zawsze. Tutaj chyba rowery są do wypożyczenia, jeszcze nie wiem, ale też się dowiemy, zobaczcie. W razie deszczu, niepogody, dla dzieciaków jest tutaj postawiona też wiata. Na tą chwilę tam jest ping-pong, piłkarzyki i poduszki. Ale z tego co wiemy, zaraz za chwilkę będą dołożone jeszcze inne dla nich atrakcje. Także to tak, że ktoś przyjeżdża z dziećmi, też nie będzie się musiał nie martwić. To jest raz, a dwa, że w momencie, kiedy potrzebujemy coś zrobić, teren jest tutaj zamykany, także spokojnie mogą sobie biegać. Ten budynek to łazienki dla gości. Po lewej damskie, po prawej męskie i będziemy wchodzić. Później zobaczymy, to wam powiemy, jak to wygląda.
Jest też miejsce na ognisko, ławeczki, stoliki. Jakby ktoś chciał skorzystać, nie ma z tym najmniejszego problemu. Siekiera, drewno do dyspozycji. Tutaj dużo przyczep jest na stałe, domyślam się, że to można je sobie wynająć, ale to też dopytamy. Mamy tutaj od razu zrzut też kota. Generalnie nie ma tutaj najmniejszego problemu, jeżeli chodzi o prąd, jeżeli chodzi o wodę. Jest tych kranów, podłączy do prądu naprawdę dużo. A na jednym podłączeniu do prądu jest tych gniazdek naprawdę bardzo dużo i bezproblemowo, nawet jeżeli pojazd jest oddalony, to spokojnie przedłużacz i nie ma z tym problemu najmniejszego. Tam, gdzie my stoimy, generalnie to od razu jak wjechaliśmy wczoraj, to od razu decyzja padła, że tam stajemy. Jest najwięcej, najwięcej słońca, tak do godzin popołudniowych. Także jeżeli ktoś lubi takie miejsce, to polecamy nasze.
Jedno, żeby was nie zmyliło okolica tutaj, bo wiele osób mówi, bo to między blokami to jest głośno, hałas. Uwierzcie nam, przyjechaliśmy, 22, cisza, spokój. I z tego, co tutaj mamy też info od innych osób, które tutaj przyjeżdżają, tutaj naprawdę jest cicho, pomimo że to jest na osiedlu. A tak naprawdę to mamy wszędzie jakieś 5 do 10 minutek drogi, czy to do portu, czy do innych atrakcji. Zresztą zaraz tam będziemy się zbierać, będziemy szli. Z kempingu jak sobie ruszycie w lewo, to potem pierwsza w prawo. Dokładnie tutaj, w ulicę Kaszubską. Dochodzimy do ulicy Wiejskiej i już jesteśmy bez mała w porcie. Tam jest kemping, a tu już jest skręt w prawo na ulicę Kaszubską. Zobaczcie, jakie tutaj palmy sobie ktoś postawił. No i już jesteśmy praktycznie przy zatoce. Port, półwysep, restauracja w lewo i my jesteśmy już na tym głównym deptaku. Proszę bardzo. Także od kempingu to jest... Ile od kempingu? 5 minut. A to jest ta słynna wieża z bursztynu.
A mówili nam, będzie padało, będą burze, nie jedźcie na Hel. 28 stopni.
Przecież wiadomo, jak my jedziemy, no to musi być te słońce.
No jakbyście się kiedyś, jakbyście się pytali, jaka pogoda ma być, to zadzwońcie zawsze do Agnieszki, ona wam powie.
Jeszcze się nie zdarzyło tak.